Film powstał we współpracy z Lethalem. Zapraszam również na jego kanał, wszystkie linki znajdują się w opisie. Null. Sztuczna inteligencja czy świadomy prześladowca? Na to pytanie i wiele innych odpowiem Wam w tym materiale. Na wstępie zachęcam wszystkich do subskrypcji tego kanału, bo aż 98% z Was ogląda filmy, a nie jest na bieżąco z nowymi materiałami. Tymczasem zapraszam Was do kolejnego odcinka Minecraft Legendy. Null, czyli z języka niemieckiego zero, charakteryzuje się całkowicie czarnym skinem bez żadnych znaków szczególnych. Mówi się, że jego wygląd wynika z tego, że był on niedokończonym kodem moba, który miał się wyróżniać wysoką inteligencją. Pierwsza data spotkania nie jest znana, ale uznaje się, że doniesienia o zerze zaczęły napływać do internetu od sierpnia 2014 roku, podczas gdy wyszła wersja Minecraft 1.2.5. Oznakami obecności zera na świecie były tabliczki z napisem Null lub Null behind you. W pobliżu nich zawsze znajdowała się czerwona pochodnia. Gracze donosili również o dziurach w ziemi sięgających aż do skały macierzystej z wodą na dnie i częste crashe Minecrafta. W internecie znalazłem udokumentowane nagranie, w którym gracz spotyka Null na świecie. Zobaczmy, jak ono wygląda. Postać ta nie wykazuje żadnej agresji względem gracza. Zazwyczaj po prostu obserwuje nas z ukrycia, ale z powodu jej całkowicie czarnej skóry mało kto jest w stanie ją dostrzec. Null najczęściej widziany był na starszych wersjach Minecrafta. Jest on trochę podobny do Herobrine'a. Teleportacja, zostawianie znaków swojej obecności, obserwowanie i straszenie gracza to ich cecha wspólna. Standardowo przedstawię Wam też dowody, które świadczą, że Null istnieje, jak i również te, które wskazują, że jest to wymysł. W roli eksperta wypowie się Lethal, który bardzo dobrze zna się na technicznych aspektach Minecrafta.
Witam Was bardzo serdecznie. Zaczniemy od dowodów na nieistnienie. Z doświadczenia wiem, że na źle skonfigurowanych serwerach występuje częsty błąd, iż gracz o nazwie Null zabił kogoś lub sam zginął. Null w kodzie gry to po prostu 0, co oznacza, że Minecraft ma problem z odczytywaniem jakiejś wartości. Przez to, że tytułowa postać posiada czarną skórkę, może być ona często mylona w nocy ze złym renderem światła oraz bloków w danym miejscu, na skutek czego gracze mogą twierdzić, iż w oddali widzieli czarną postać. Na starszych wersjach Minecrafta zdarzało się, że skin gracza będącego na serwerze nie wczytał się i pozostawał czarny przez krótką chwilę. Dowody na istnienie. W Minecrafcie możemy spotkać gracza, który używa niku o nazwie Null. Zobaczmy, jak on wygląda. Teoria mówiąca o tym, że Null był niedokończonym kodem nowego moba, jest bardzo prawdopodobna. Postać ma całkowicie czarną skórkę, co znaczy, że osoba odpowiedzialna za jego wygląd i tekstury jeszcze ich nie zrobiła. Zakładając, że Null jest niedokończonym kodem moba, mamy wysokie prawdopodobieństwo wystąpienia crashu gry. Spytacie czemu? Null jest niestabilny. Jego kod źródłowy zapewne nie został skończony. Każde jego nieprzewidziane działanie może spowodować awarię Minecrafta. Wyobraźmy sobie postać o całkowicie czarnej teksturze, która porusza się w chaotyczny sposób. Potrafi budować i co ważne składać proste zdania, tym samym się z nami komunikować. Wydaje się, że Zero chce nam coś powiedzieć, próbuje się z nami porozumieć, ale w jakim celu? Może chce nas przed czymś ostrzec.
Bardzo dziękuję Ci, Lethal. Sądzę, że Null może kryć jeszcze wiele tajemnic. Zachęcam Was do dyskusji w komentarzach. Uważacie, że Null jest wymysłem czy prawdą? Może widzieliście go kiedyś na swoim świecie? Jest to czwarty odcinek serii Minecraft Legendy, więc jeśli film Wam się spodobał, zachęcam do zostawiania łapek w górę i subów z dzwoneczkami, aby nie przegapić kolejnego odcinka. Nie zapomnijcie wejść na kanał Lethala, który użyczył swojego głosu w tym odcinku. Kolejny materiał będzie opowiadał legendę o postaci zwanej Leek. Widzimy się w kolejnym odcinku. Narka.